Siema, witam wszystkich w kolejnej recenzji na kanale. Jakiż to był super start D C Universe. Od samego początku wszystko się tam zgadzało. James Gunn i Peter Safran robili naprawdę niezłą robotę. Zaczęli od Supermana. E, mówię tutaj o live action. E, wcześniej był Creature Commando, teraz mamy Peacemakera sezon drugi. I powiem tak, kurde, jakie to jest fantastyczne. James Gunn napisał, e, chyba wszystkie odcinki, z tego co pamiętam. Był reżyserem połowy i, i on, on umie, on, on to jest reżyser i scenarzysta, to jest gość w Hollywood, który jest na swoim miejscu. On tam po prostu należy, on wie, jak robić kino superbohaterskie i ogólnie filmy. Chociaż ma na swoim koncie kilka takich średnich, że tak powiem, um, produkcji, na przykład Robale z dwa tysiące szóstego chyba, aczkolwiek ma, ma to swoją taką grupkę fanów. E, Peacemaker. Peacemaker, Peacemaker, Peacemaker. Generalnie D C Universe, D C E U, to co było wcześniej, było bardzo mroczne. To znaczy chcie-, celowali w taki mroczny klimat. A James Gunn powiedział, hej, basta, stop, nie, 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 nie. Robimy to po mojemu. No i kurde, zrobił z tego taki... Każdy projekt widać, że ma swoją duszę. Superman był bardzo komiksowy, taki lightowy, czyli taki jak był w komiksach. Prawdopodobnie Batman z tego co no gdzieś tam czytałem, jakieś tam plotki są, ma to być bardzo mroczny serial, e, film, przepraszam. E, Batman z Elseworld też jest w miarę mroczny. Peacemaker jest, e, jest idealnym blendem zabawy, czyli humoru, e, fajnej akcji, świetnej muzyki. James Gunn w swoich filmach naprawdę potrafi dobierać, to jest, to jest tak przemyślane, e, chodzi mi tutaj o muzykę, że się w głowie nie mieści. To jest naprawdę bardzo dobrze i bardzo mądrze wszystko dopasowane. Obsada świetna. E, moim ulubieńcem jest oczywiście, e, John Cena. No nie ma jakichś tam, mm, nie ma jakichś tam wielkich umiejętności aktorskich, bo on jest wrestlerem głównie, no ale daje radę. Daje radę, jego postać jest zabawna, widać, że próbuje. E, Emilia Harcourt, Harcourt, czyli żona Jamesa Gunna, Jennifer Holland, e, również naprawdę była fajna, ale właściwie, nie, <laughs> no chciałem powiedzieć, ale moim ulubieńcem jest i tak z tyłu głowy mam, cholera, co ja powiem? Przecież wszyscy są moimi ulub-, ulubieńcami. Wszyscy, bez wyjątku, nawet, nawet Judo Master, nawet gość, który ma ślepotę ptaków. No kurna, jak to usłyszałem, to myślałem, że jebnę. Ślepota ptaków. <laughs> Jakie to było zabawne. E, także historia pięknie się składała w, e, w całość. Mm, scenariusz był dobrze pem-, przemyślany i wydaje mi się, że on jest przemyślany w ten sposób, żeby otwierał nam drzwi, wiele drzwi, właściwie no całe multiversum, że się tak wyrażę, e, dla przyszłości D C Universe. E, bardzo dobrze to James Gunn wykminił, bo teraz może się tutaj wydarzyć wszystko. Może się pojawić każdy. Dosłownie mogą robić najdziwniejsze rzeczy. I M C U jest już w tym momencie, M C U jest w momencie jakby multiversum, sagi multiversum, e, ale, e, trochę za późno. To znaczy, okej, fajnie, na początku było jeden spójny świat w M C U, tutaj teraz mówię, i mogliśmy śledzić po kolei tą historię. Później zaczęło się to rozgałęziać, a tutaj James Gunn powiedział, hej, zróbmy może od samego początku coś takiego, ale jakby miejmy jasność, no nie? E, i spoko. Spoko, bo teraz każdy może pokazać swoją historię, niezależnie od tego, co działo się wcześniej, a później to połączą jakimś serialem, powiedzą, ej, dobra, ten jest z, z tego świata, no nie? I, i, i wszystko gra, jest gitara. Także przemyślane tutaj jest na, na stówę. Kurczę, no, nie lubiłem Peacemakera, nie lubiłem ogólnie D C U za to, że jest właśnie taki mroczny, a teraz? No teraz ja po prostu kocham, no nie mogę się doczekać kolejnego projektu. Szkoda, że tak ża- <laughs> w cudzysłowie, rzadko powstają. Mm, bo nie jest to, <clears throat> przepraszam, jak grzyby po deszczu w M C U, gdzie mamy pięć projektów, czy sześć, czy nawet siedem projektów w-, z Marvela, mm, rocznie, tylko mamy tutaj dwa, może trzy. I to jest fajne, fajnie wyważone, spoko, ale patrząc na to, co już dostaliśmy do tej pory, to ja chcę więcej. Ja chcę, żeby tego było jak najwięcej. Co tydzień chcę mieć nowy film. E, ale wiem, że to, to wyjdzie na, na złe. Także ja jestem all for it. Ja jestem za, musicie to obejrzeć. E, pierwszy sezon obejrzałem długo, długo po premierze i żałuję. Tak samo było z The Boys i tak samo jest z wieloma innymi pewnie serialami, które teraz nadrabiam. E, ale Peacemakera, no rzućcie wszystko, obejrzyjcie Peacema-, Peacemakera, bo będziecie płakali ze wzruszenia, będziecie płakali ze śmiechu, będziecie płakali z cringe'u przede wszystkim. I to jest dobre. To jest po prostu dobre. Ja życzę im giga powodzenia, bo widać, że po prostu ziom wie, co robi i ja mu po prostu kibicuję z całego serca. Trzymam dwa kciuki za D C Universe. Niech gonią, bo na razie jeszcze nie są przed M C U. Niech gonią M C U i później ścigają się z nimi, bo wygramy my. My, widzowie, wygramy. Także przejdźmy sobie do może krótkiego podsumowania. No dobra, Peacemaker to serial. Mieliśmy osiem odcinków, około sześć godzin, także no, można to rozciągnąć, ale nie, tutaj tempo było utrzymane, akcja działa się w każdym odcinku, w każdym odcinku było coś zaskakującego.
Naprawdę mnóstwo akcji. Także cztery gwiazdki jak najbardziej zasłużone. Humor, kurczę, powiem wam, że naprawdę wyśmienite żarty, takie oczywiście były głupie żarty, ale były też takie inteligentne żarty, które, no wiecie, no trzeba trochę wysilić e, mózgownicę i kilka szarych komórek uruchomić, żeby je zrozumieć i naprawdę były zabawne, również cztery gwiazdki. Dramat, no powiem wam szczerze, że tutaj no, spodziewałem się trochę więcej dramatu, szczególnie po początku sezonu. Później zostało to troszeczkę rozmyte i takie jakby odrzucone na drugi bok, aczkolwiek dramat pomiędzy, wiecie, mieliśmy tutaj takie rozdarcie, no bo Peacemaker był rozdarty pomiędzy miłością swojego życia, czyli Harcourt, a rodziną, którą mógł odnaleźć w multiversum. Jak się okazało, byli nazistami, no ale, no ale, no kurczę, nikt nie jest idealny. Aczkolwiek tego dramatu chciałem troszeczkę więcej, to znaczy spodziewałem się, że będzie więcej, a, a nie było. Przynajmniej pod koniec, dlatego tutaj takie trzy gwiazdki. Horror? No działo się, to znaczy, wiecie, no nie było tutaj nic strasznego, były takie motywy thrillera, motywy horroru, no raczej nie było tutaj nic strasznego, było dużo krwi, dużo, wiecie, przekleństw, bluzgi, dużo ciekawych bakłażanów, że tak powiem, na początku sezonu i to <laughs> mogło przerazić niektórych. E, dlatego no tutaj dam takie no maksymalnie, no nie wiem, półtorej gwiazdki, jeden, jeden i pół, myślę, że to takie sprawiedliwe. Jako fan seriali, fan D C U, fan takich rzeczy, no tutaj dam no taką mocną dziewiątkę, no, no kurczę, dałbym dziesięć, no ale nie ma rzeczy idealnych, dlatego mocna dziewiątka, nawet dziewięć i pół. Świetnie się bawiłem, po prostu nie mogłem się doczekać kolejnego odcinka. Z niecierpliwością czekałem na e, no, czwartek w nocy, piątek rano. I jako krytyk, no kurczę, <laughs> znowu, no nie mam się do czego przyczepić, chcę się do czegoś przyczepić, ale nie mam do czego. No, no dziewięć, dziewięć. Peacemaker zasłużył na mocną dziewiątkę. Ale moja opinia się nie liczy, liczy się twoja opinia, którą powinieneś w tym momencie zacząć już pisać w komentarzach poniżej. Chcę się dowiedzieć, czy jarałeś się tym serialem i bawiłeś się tak samo dobrze jak ja, a może masz inne zdanie? Podziel się nim w komentarzu. Na razie.